Łyżką dwukrotnie.
No powiedz coś do naszych telewidzów.
Dzisiaj na obiad robimy uszka z sosem ziołowym. Mamy naturalne zioła, które własnoręcznie zasadziliśmy w kubku. To jest bazylia. Mamy też zioła w szklance z wodą. Pietruszka, koperek. Jesteśmy jak najbardziej za. Torebki no nie do końca oddają aromat i smak przypraw. Teraz sprawdzę, czy lodówka działa. O! Ciemno! Ale jest na szczęście zimno. Przy okazji wyjmę cebulę. Zapomniałam, że również fajnym ziołem jest szpinak. Mam tutaj taki szpinak, ale nie mrożony. Jestem w ogóle nie jestem Dla mnie te rzeczy są potem zbyt wodniste. Dokrajam szpinaku do mieszanki ziołowej.
Sonia, dotknij sobie palca. To się później wytnie.
Spoko. Cebula. Mój patent na krojenie cebuli jest następujący. Mamy ją jeszcze w główce, widzicie, przekroiłam na pół, tutaj jest jeszcze to. Odkrajamy główkę. I teraz zdejmujemy wszystkie włosy. Całą skorupę. Proszę. I popatrzcie. W tym miejscu mamy ogonek. Nie odkrajamy go, bo będziemy go trzymać podczas krojenia cebuli. Cebulę paskujemy, trzymamy za ogonek i kroimy. Tak pokrojoną cebulę możemy jeszcze raz przeszatkować. Rewelacja! To będzie nasze ziółko. Teraz znowu nagramy potem drugi filmik, jak robię ten.